Dzisiaj jedziemy do stadniny koni Twardowski. Albo są brudne. Witam Was w dzisiejszym vlogu. Jesteśmy w stadninie koni Twardowski. Stajnia znajduje się około czterdzieści minut od Rzeszowa, jakieś dwadzieścia trzy kilometry. Na dzisiejszy teren dostałam klacz o imieniu Helmi, rasy śląskiej.
Tak, że ogólnie większe konie są czasami spokojniejsze niż te małe. Wiesz o tym? Przejdź. Przejdź, tak, dobry koń. Dobry koń. Daj nogę?
Nie, czasami są spokojniejsze niż te mniejsze. Tak to właśnie czasami jest. Chyba się pobrudziłam.
No to teraz jak przy niej stanie, staniesz, to jest większa niż tamta, nie? Helmi!
Tu już kończymy siodłanie i zaraz będziemy zakładać ogłowie. Krótko mówiąc. No stój, prrr, jeszcze nigdzie nie idziemy, halo. Się tylko nie uciekła wielko ludzie. No. Dobry koń.
Do, jakby to wyciągnąć od o, to do góry i przełożyć na niższy brzuch.
Ale spokojny czołg.
Spokojny czołg. Do góry. No, dobra. Co ty gadasz, że ja nie jeżdżę?
Kurde, jedno mam dłuższe, teraz a drugie krótsze. No nie no, nawet.
O, no dobra.
Prawo sobie pojedź.
Co?
Prawo. Zadowolony, jestem ogarnięty, że wszystko. La jest Laura.
Otwórz, daj mi bluzę. Granat też jest mało
No wiem, wiem, takie ziemniaki troszkę. A czy moja to jest Ślązak?
No. Tak, to jest ślązaczka.
Ale pełny Ślązak? Tak. Ja do tego siodła westernowego.
No właśnie wiem, bo dali ogłowie ujeżdżeniowe do siodła westa. Do westówki.
W następnym ujęciu możecie zobaczyć, że Helmi zerwała sobie całkiem spore źdźbło trawy. No i jedziemy w teren. Bo ładnie jest w tym lesie waszym. Wiem, o co chodzi. I tutaj wyjeżdżamy na taką otwartą łąkę, po której galopowaliśmy później. Oczywiście nie nagrałam tego. A tutaj mój operator nagrał kilka koników na pastwisku.
No i wracamy już do Was.
Helmut się spisał.
dziesięć na dziesięć.
Helmi, no nie będę jej obrażać. Ale kawał konia jest naprawdę Helmi. Jechałam na dworze na to chyba Arktyka miała izbę taka wysoka.
No, no to jeszcze...
Patrzcie do przodu. Chodź tu pokaż pyszczek. Ta twoja.
O Jezu.
Katarzyna ma kręconą grzywę z natury?
Tak.
Mamy nie było gorąco, a tak ten.
Katarzyna.
Ona się wstydzi kamery może.
Ona jest malutka po prostu, wiesz, taka szaj.
Jezu, ale jestem zmęczona.
Bardzo. Znaczy, wiesz, omijałyśmy te kamienie.
Zjadła trochę trawy i ma całe y, ubrudzone.
Pola i chodziłyśmy po polu.
A to jest Flynn, jeśli ktoś pamięta go z Leśnej Woli.
No taka, no trochę mniej skrętna, ale ogólnie bardzo grzeczna, bardzo. Nic. No tu się na końcu tylko przestraszyły pana. Pana rolnika. I tak troszeczkę się zdziwiły, ale ogólnie bardzo fajnie.
Eee, i wtedy mają chyba tam jedną jazdę przewidzianą,
Wygląda jak taki mały krasnoludek, który na olbrzyma próbuje coś założyć.
zajęcia jeździeckie przez cały dzień, posiłek w cenie.
I teraz będziemy opukiwać jeszcze nóżki po terenie.
Bez stresu.
No. Chodź tutaj, nie uciekaj, chodź tu. I stój grzecznie.
I oczywiście na koniec musiałam ją wziąć na trawkę, bo nie byłabym sobą.
Jesteśmy z Helmi po terenie. Było bardzo fajnie. Na półtorej godziny pojechaliśmy do lasu, pogalopowaliśmy trochę po łąkach. Helmi dała z siebie wszystko, <laughs> bo jest dużym koniem, więc żeby ją rozpędzić, trzeba było trochę się nagalopować. Ale bardzo fajne odczucie, bardzo grzeczna. I no, to jest koń rasy śląskiej, więc jest silna, potężna i ma około sto siedemdziesiąt centymetrów w kłębie. Jest dużo wyższa ode mnie, ale jest bardzo fajnym konikiem. Byłam na niej pierwszy raz i super się sprawdziła. Także polecamy Helmi. <laughs> Aka Helmut. <laughs> Czekaj, gdzie ja mam ją postawić?
Jak było na Helmi?
Super, bardzo fajnie.
Bo ostatnio my byłyśmy razem, to na tej dębówce byłaś, nie?
Tak, no. Teraz byłam na Helmi, było bardzo fajnie. Bo ona chciała sprawdzić Kasię, jak szybko pędzi. Więc nie, no norma- normalne galopy były, nie było tak w miejscu drobienia.
No.
O, zamknęłaś to. Nie, bardzo fajnie było, no. Super. Tak? Gorąco ci trochę.
Nowa stajnia, to ja